Słuchajcie, gdzie podziała się nasza Łucja?
Nie wiem, przed chwilą tutaj była. Poszukajmy jej w innej części domu.
Chodźmy, poszukajmy jej.
Ojejku, oj. Ojejku!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Najmocniej przepraszam, nie chciałbym być zbyt natrętny, ale czy nie mylę się sądząc, że jesteś córką Ewy?
Ja mam na imię Łucja.
Ale czy nie jesteś, proszę mi wybaczyć, czy nie jesteś kimś, kogo się nazywa dziewczynką?
Oczywiście, że jestem dziewczynką.
Czy to znaczy, że jesteś człowiekiem?
Oczywiście, że jestem człowiekiem.
Naturalnie, naturalnie, coż za głupiec ze mnie, ale proszę zrozumieć, jeszcze nigdy nie widziałem syna Adama lub córki Ewy. Bardzo mi miło, trzeba ci bowiem wiedzieć. Bardzo mi przyjemnie, pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Tumnus.
Miło mi pana poznać, panie Tumnusie.
A czy mogę spytać, o Łucjo, córko Ewy, w jaki sposób znalazłaś się tu, w Narnii?
W Narnii? A co to takiego?
Przecież znajdujemy się w kraju, który nazywa się Narnia. Wszystko, co leży między Wielkim Zamkiem, Cair Paravelem a Wschodnim Morzem, wszystko to należy do Narnii. A ty zapewne przybywasz z zachodniej puszczy.
Ja przyszłam tu ze starej szafy w garderobie.
Ach, gdybym tylko bardziej przykładał się do geografii, gdy byłem małym faunem, to bez wątpienia wiedziałbym wszystko o tych dalekich i dziwnych krajach. Teraz już na to za późno. Chodź, oprowadzę cię po Narnii. Czy potraficie, koleżanki i koledzy, podać tytuł lektury, z której pochodzi przedstawiony fragment?
Tak, to jest książka Clive'a Stapesa Lewisa, Opowieści z Narnii, Lew, czarownica i stara szafa. Specjalnie wybraliśmy ten fragment do inscenizacji, aby ukazać niezwykle kulturalnie przeprowadzoną rozmowę Tumnusa z Łucją.
Dziękuję.